Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Tak mówi Pan. Wykrzykujcie radośnie na cześć Jakuba. Weselcie się pierwszym wśród narodów. Głoście, wychwalajcie i mówcie. Pan wybawił swój lud, resztę Izraela. Oto sprowadzę ich z ziemi północnej i zgromadzę ich z krańców ziemi. Są wśród nich niewidomi i dotknięci kalectwem. Kobieta brzemienna wraz z położnicą powracają wielką gromadą. Oto wyszli z płaczem, lecz wśród pociech ich przyprowadzę. Przywiodę ich do strumienia wody równą drogą, nie potkną się na niej. Jestem bowiem ojcem dla Izraela, a Efraim jest moim synem pierworodnym. Oto Słowo Boże. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. A słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On rzucił z siebie płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w pierwszym czytaniu z księgi proroka Jeremiasza Duch Święty pokazuje nam, że życie człowieka jest pewną drogą, pewną drogą, którą każdy z nas przemierza. Jako ludzie istniejemy wiecznie. Nasza dusza ma początek, ale już nie ma końca. Nasza świadomość będzie istnieć zawsze i nie można jej zniszczyć. A zatem, kochani, każdy z nas idzie, podejmuje pewną drogę. I albo idziemy w kierunku Boga, które jest pełnią miłości, pokoju, radości, albo idziemy w kierunku przeciwnym, oddalamy się od Boga, odrzucamy miłość, dobro, łagodność, pokój, odrzucamy miłosierdzie Boże i wchodzimy coraz bardziej w egoizm, w pychę, chęć panowania nad drugim, czynienia zła drugiemu. I coraz bardziej wtedy nas ogarniają ciemności. Kochani, każdy z nas podejmuje jakąś drogę. Owszem, często jesteśmy skupieni na tym, co przyziemne, doczesne, nasza praca, rodzina, szkoła, zajęcia, ale w tym wszystkim jesteśmy ludźmi, jakimiś ludźmi jesteśmy. Albo mamy serce dobre, na wzór Chrystusa idziemy za Nim, albo serce nasze jest coraz bardziej zatwardziałe, zimne, nieczułe, pełne egoizmu. I o tym nam Duch Święty dzisiaj mówi w tym czytaniu. I Duch Święty nam daje dobrą nowinę, dobrą wiadomość, że wykrzykujcie radości na cześć Jakuba. Głoście, wychwalajcie, mówię, Pan wybawił swój lud, resztę Izraela. Kochani, w tym całym świecie dzisiaj zostaje ta reszta Izraela. Resztka, która chce trwać przy Bogu, która chce iść tą drogą do Boga. Polska jest może jednym albo z nielicznych narodów, który jeszcze zachował wiarę w Boga, jeszcze liczy się z Bogiem, z Jego przykazaniami w dzisiejszym świecie. Tak, cały świat zapomina o Bogu, zapomina o Chrystusie, ale ta resztka Izraela zostaje. Zresztą w każdym narodzie ta resztka jest, która pragnie kochać Jezusa, kochać Boga, iść tą drogą, którą wskazuje Jezus. I oto dalej Bóg mówi, oto sprowadzę ich z ziemi północnej, zgromadzę ich z krańców ziemi, są wśród niewidomi, dotknięci kalectwem. Kobieta brzewienna wraz z położnicą powracają wielką gromadą. Oto sprowadzę ich z ziemi północnej, czyli trzeba zobaczyć, co to znaczy, że ludzie oddalili się daleko od Boga w ziemię północną. Kochani, o tym mówi nam Ewangelia też. Jezus nam mówi przypowieść o synu marnotrawnym. Wziął od ojca połowę majątku, swój spadek, bogactwo całe. Miał dużo pieniędzy, ale stracił relację z ojcem. I to było największą tragedią jego. I z tymi pieniędzmi poszedł w dalekie strony. I tam z nierządnicami te pieniądze przetracił. Nic nie zostało. I był wielki głód i nie miał już co jeść. Powiedział, pójdę do mojego ojca, chociażby niech mnie uczyni swoim sługą, będę mu służył jako sługa.
Kochani, co to znaczy to odejście od domu Ojca, odejście od relacji z Ojcem? Wiemy, że chodzi tu o Boga, o Boga Ojca. Kochani, co to znaczy odejście od Boga? To pójście w dalekie strony, w te ziemie północne, którą dzisiaj ludzie się oddalają. Kochani, znowu są rzeczy duchowe. Chodzi o naszą świadomość, naszego ducha, nasze serce, nasz umysł. Odchodzimy od skupienia na Bogu, życia w miłości dla Boga, odchodzimy od modlitwy. Modlitwa to jest skupienie na Bogu, rozmowa z Bogiem. Ja mówię, słucham, co Bóg mówi, czytam, czytanie duchowe. Czyli moje serce, mój umysł jest oddany Bogu. I tak święci robili, że owszem, pracowali, ale całe serce, umysł był oddany Bogu. Mówili, czy jeszcze pracujesz, czy idziesz, módl się. Jezus mówi, módlcie się nieustannie. Trwajcie z Bogiem w jedności, w miłości do Boga. To jest życie właśnie dobre, życie chrześcijańskie, ale dzisiaj ten świat zupełnie inny się robi. Dzisiaj świat bardzo zaprasza do innego sposobu życia. I dzisiaj wielu idzie za sposobem życia według tego świata. Czyli dzisiaj świat proponuje, możesz zainteresować się wieloma rzeczami, tysiące rzeczy, które mogą cię zainteresować. Pozornie nie są złe. Chociażby powiem, żeby uzmysłowić, o czym mówimy, powiem taki przykład. Jest niedziela do południa, prawda, teraz. Ktoś wstanie w rodzinie, zje śniadanie, zabiera dzieci, jedzie na stadion, bo na stadionie będą takie ciekawe rzeczy, będzie ciekawy mecz. Zobaczymy ten mecz. Czy to coś złego? Pojechać na stadion, czy w inne jakieś tysiące innych miejsc. Owszem, sam sport jest dobry i trzeba go rozwijać, trzeba dbać o jakąś kondycję fizyczną, ale jeżeli to jest niedziela, jeżeli to jest akurat teraz ten czas, no to jest to kosztem Boga, kosztem miłości do Boga. Odchodzimy, nasza świadomość, umysł interesuje czymś innym, zanurzamy się w czymś innym, oddajemy nasze serce czymś innym. To samo może być, kochani, z wieloma innymi sprawami. Ktoś <clears throat> mógł już być setki razy na wakacjach, na feriach, zwiedzić dziesiątki krajów egzotycznych, wspaniałych, zwiedzić cały świat. Ale jego serce już tam zostaje, tego umysł zostaje. Ktoś inny siedzi przed telewizorem, przed komputerem, tysiące godzin już spędził przed telewizorem czy przed ekranem komputera.
Czyli podejmuje pewną drogę, wchodzi jakby w relację w tym światem, interesuje się tym światem, świadomość, serce, umysł daje temu światu. I po tysiącach, tysiącach godzin przed telewizorem, czy po tych podróżach egzotycznych krajów, jego umysł, serce już nie jest tak skupione. Często jest rozbite, rozkojarzone. Kochani, dzisiaj dużo ludzi znerwicowanych, niespokojnych. No więc właśnie, jeżeli podejmujemy tą drogę odejścia od Boga, interesujemy się tysiącami rzeczy, tylko dla Boga nie mamy czasu, to zostawia to skutki w naszej świadomości, w naszym umyśle. Ja pamiętam świadectwo dwóch sióstr zakonnych, słyszałem ich świadectwo w Medjugorje. Otóż <clears throat> one w Rzymie chodziły od domu do domu, tak jak u nas ksiądz chodzi po kolędzie. Tak one miały takie natchnienie, szły od domu do domu, zapraszały do modlitwy, chciały mówić o Bogu, o Ewangelii, zapraszać do modlitwy. I mówi, te siostry mówiły, że wchodziły do domów i wszędzie w domu był włączony telewizor, wielki telewizor w salonie. Wszędzie był włączony, drugi telewizor w kuchni, żeby cokolwiek jeszcze nie umknęło. I ci ludzie mówią tak: proszę siostry, my wierzymy w Boga, tak, ale my nie mamy czasu się modlić. Mamy papieża, papież się za nas modli. Czy to jest taka miłość do Jezusa? Można i tak, czyli kochani, można podjąć tą drogę, odchodzić coraz bardziej swoim sercem, umysłem, skupiać się na czymkolwiek, co nie jest Bogiem. I to nas rozprasza, rozbija. Jeżeli oddasz swój serce, umysł Bogu, nie pożałujesz, nikt tego nie żałował. Czy może mniej wtedy zrobisz coś, będziesz mniej zdolny do robienia czegokolwiek. A Jan Paweł II, on cały czas był skupiony na Bogu. Zobaczmy, ktoś go spotkał, on był skupiony. A czy on nie był zdolny do wysiłku intelektualnego, do pracy? Chyba nie było takiego człowieka tak mocno zajętego, aktywnego jak Jan Paweł II w całym świecie. I prezydenci się z nim spotykali, i głowy państw, i różni ludzie. Dla wszystkich miał czas i miał słowo, które umiał powiedzieć. A zatem jak oddasz umysł, serce Bogu, to jeszcze bardziej Bóg cię udoskonala. A zatem to słowo dzisiaj mówi, że ludzie odeszli w tą ziemię północną, daleko od Boga, ale sprowadzę ich z ziemi północnej, mówi Duch Święty. Czyli na nowo to jest ten powrót do Boga, do relacji z Ojcem Niebieskim. Kochani, on nie jest łatwy, ponieważ dzisiaj świat proponuje nałogi, tych nałogów jest setki, tysiące. Jeżeli ktoś wejdzie w nałóg, No to jest niewolnikiem nałogu grzechu. I często sam nie jest w stanie się z tego wydobyć, wydostać. Nie jest w stanie, nie ma siły. Ja takich ludzi wielokrotnie spotykałem. Musi mieć pomoc, kto weźmie go na ramiona, do Jezusa zaniesie. Tak jak pamiętamy, ten sparaliżowany nad sadzawką Siloam. On nie miał siły dojść do tej sadzawki, żeby mógł być uzdrowiony. Ale przyszedł Jezus i go uzdrowił. Dlatego jest wielu ludzi, którzy dzisiaj nie są w stanie powstać z nałogu. Często korzystają z lekarzy, bardzo dobrze, ale w większości lekarze są niewierzący dzisiaj. A natomiast za nałogiem każdym stoi zły duch. To jest prawdziwa przyczyna nieszczęścia, zniewolenia człowieka. Stoi zły duch, który proponuje miłe rzeczy, prawda? No napij się kieliszek wódki, no weź narkotyk, no coś tam zrób, prawda? Jakaś nieczystość, grzech nieczysty, jakie miłe, przyjemne. A jak to zrobisz, to wchodzisz w jego pułapkę. Wchodzisz w jego pułapkę. Ilu ludzi zniewolonych. I ludzie korzystają z pomocy lekarzy, owszem, trzeba to robić, ale jednocześnie trzeba pomoc Jezusa też korzystać, bo lekarze, często się to tak kończy. Zobaczmy to w szpitalach psychiatrycznych, czy to się tak kończy, że lekarz da lek psychotropowy, jeden, drugi, trzeci. I ten człowiek owszem wyciszy się, jest spokojny, ale życie tego człowieka to jest jak roślina już. On tylko oddycha, badają puls, czy oddycha, no wszystko dobrze. Ale to już jest wegetacja. Bóg nie chce takiego życia dla człowieka. Bóg jest pełnią życia, miłości, a ten człowiek już tylko wegetuje. No owszem, serce jeszcze bije, ale to już jest taka wegetacja. Dlatego, kochani, trzeba tego uzdrowienia, trzeba wyjścia, przyjścia Ducha Świętego, żeby Duch Święty wyprowadził człowieka z niewoli, z tej ziemi północnej i znowu, żeby człowiek wszedł w relację z Ojcem, że jesteś dzieckiem Bożym, że masz Ojca, który cię kocha. A krew Jezusa, Jezus przyjął wszystko na siebie, wszystkie słabości, nałogi, grzechy. Krew Jezusa oczyszcza, uwalnia od wszelkiego grzechu, nałogu. Tylko trzeba przyjść, trzeba chcieć, trzeba prosić nieustannie Jezusa o pomoc. I wtedy wśród nich są niewidomi, dotknięci kalectwem, pokaleczeni, poranieni ludzie przez nałogi, przez grzechy, ale są, idą w kierunku Boga. Są tam. Jest tych świadectw bardzo wiele, ludzi uzależnionych, którzy powracają, pokaleczeni, poranieni, powracają przez Boże miłosierdzie. Przywiodę ich do strumienia wody, równą drogą, nie potkną się na niej. I to, kochani, mocą Jezusa Chrystusa, który przyjął nasze grzechy, stał się człowiekiem, aby na krzyżu za nas umrzeć.
I to właśnie moc Jezusa Chrystusa, moc Jego imienia daje nam wolność, uzdrowienie i o tym mówi, moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia. Jezus pod Jerychem spotkał niewidomego Bartymeusza. I on zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ale nastawali na niego: przestań, ucisz się, nie mów już, bądź cicho. On jeszcze mocniej nie dał się przygasić. Wiara w Jezusa, słyszał o Jezusie już pewnie. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus się zatrzymał. Co chcesz, żebym ci uczynił? Rabbuni, żebym przejrzał, żebym widział, uzdrów mnie, bo jestem niewidomy. Twoja wiara cię uzdrowiła, idź. Twoja wiara cię uzdrowiła. Czyli, kochani, to wydarzenie pod Jerychem jest początkiem takiej modlitwy Jezusowej. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa chrześcijanie praktykowali modlitwę Jezusową. I właśnie ojcowie Kościoła wyraźnie mówią, piszą, że czy jesz, czy pijesz, czy idziesz, czy pracujesz, czy odpoczywasz, nieustannie w swoim sercu powtarzaj: Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzeszną. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznym. Nieustannie te słowa powtarzam. To jest to właśnie to z Ewangelii. Jezus mówi, módlcie się nieustannie, czyli nieustanne wzywanie imienia Jezus. A to imię Jezus ma moc, ma siłę, bo na imię Jezus zegnie się kolano istot i niebieskich, ziemskich i podziemnych. Wszystkich istot. Nie ma kogoś, kto jest silniejszy od Jezusa. Czyli jakikolwiek problem, cokolwiek masz w sercu, w rodzinie, w domu, Jezusie, Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną. Wołajcie, mówi Jezus, z wiarą, z mocą. A będą problemy, będą ludzie mówić, przestań wołać do Jezusa, przestań, uspokój się, zajmij się czym innym. Ale ten Bartymeusz jeszcze głośniej wołał do Jezusa. Zmiłuj się nade mną. Jezus przyszedł, zatrzymał się, uzdrowił go. Każdy z nas, kochani, potrzebuje tego uzdrowienia, potrzebuje miłosierdzia, ale Jezus też chce, żebyśmy wołali do Niego. To imię Jezus uzdrawia, imię Jezus, kochani, leczy. Bo Jezus w Ewangelii, kochani, nam mówi takie słowa, że to Bóg ma moc uwolnienia każdego z każdego zniewolenia. A nałogi są zniewoleniem właśnie przez złe duchy. I to właśnie Jezus czynił w Ewangelii, uzdrawiał ze wszystkich chorób zniewoleń. I Bóg ma moc te nałogi przerwać. Jest to dla Niego po prostu łatwe.
I kochani, Jezus nam mówi, że jak się nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Czyli trzeba nam brać naukę z dziecka też, bo dziecko jest proste w podejściu do własnych błędów. Kiedy się sparzy, to widzi, że postąpiło niemądrze i już więcej tego błędu nie popełnia. Nie stara się szukać, że wina jest w kim innym, ale unika po prostu tej przyczyny bólu, cierpienia. I jeszcze mocniej przylgnie do matki. I właśnie, kochani, człowiek uczy się również przez swoje doświadczenia. Im bardziej błądzi, tym bardziej zapamięta tą naukę, którą daje Jezus. Dziecko, które jest niemądre, które sparzy sobie rękę, to ponownie wkłada tą rękę do ognia i będzie znowu cierpieć. Natomiast dziecko, które jest mądre, jest ostrożne, uważne i już tego więcej nie czyni. I tu, kochani, chodzi właśnie o nasze życie z Bogiem. Człowiek, który nie przestrzega przykazań Bożych, jest właśnie tym dzieckiem niemądrym. Unosi się pychą i wchodzi z własnej głupoty w ogień cierpienia i bólu. I konsekwencje są bardzo tragiczne, które trzeba długo później leczyć. Człowiek, który jest poraniony przez grzechy, te zranienia czynią go lękliwym, nadwrażliwym, poranionym i taki człowiek często już nie jest w stanie nawiązać takiej relacji z otoczeniem, właściwej, prawdziwej relacji. Często zły duch za tym stoi. I człowiek, który zbłądzi, popełnił grzech, postępuje jak dziecko, które ciągle wkłada tą rękę właśnie do ognia, ciągle się parzy. Człowiek mądry ma tą refleksję, podejmuje pokutę i uznaje swoją głupotę, pychę i konsekwencje grzechu. Dlatego, kochani, trzeba nam ciągle wyznawać tą wyższość Boga, mądrości Boga. Wyrażana jest ta mądrość właśnie w przykazaniach Bożych, żeby nie wkładać ponownie tej ręki do ognia. I wtedy człowiek będzie się rozwijał jak dziecko, które wzrasta z latami i kaleczy się już coraz mniej, bo jest mądrzejsze, bo jest uważne już. I wtedy wszystko prowadzi do celu. Jeżeli to będzie przyjmowane z pokorą i prostotą z dziecka, to nauczanie Boga. I wtedy podejmujemy, kochani, tą drogę właściwą, drogę powrotu do Boga, do relacji z Nim, czyli odejścia z tych północnych stron dalekich, a wejście znowu w relację z Bogiem. A tą drogą jest Chrystus, tą drogą jest Jego nauczanie, są przykazania Boże, jest prawo Boże. Dla tych, którzy Go kochają, są łatwe, proste do wypełnienia i one są lekkie do spełnienia.
Ale dla tych, którzy szukają czegoś więcej, no to wszystko się gmatwa i często ludzie sami siebie ranią. Kochani, niech Maryja, Matka Jezusa, nas wspomaga, niech prowadzi nas po tych drogach, Bożych drogach do relacji z Ojcem Niebieskim, drogi do uzdrowienia, do uleczenia naszej relacji z Bogiem, a przez to uleczenia naszych serc i naszych umysłów.